Podróż pociągiem z Olsztyna do Gdyni planowo trwa 2 godziny i 54 minuty. Pewnego dnia pociąg wyjechał z Olsztyna punktualnie o wyznaczonej godzinie, ale przyjechał do Gdyni z 4-minutowym opóźnieniem o godzinie 17:31. Pociąg wyjechał z Olsztyna o godzinie. Żeby to ustalić, to przede wszystkim musimy wiedzieć, ile czasu jechał pociąg, a ten planowo jedzie 2 godziny i 54 minuty, ale tym razem miał 4 minuty opóźnienia, czyli jechał o 4 minuty dłużej. Zatem jechał 2 godziny i 54 plus 4 minuty, czyli 2 godziny i 58 minut. Czyli jechał prawie 3 godziny. Gdyby jechał równo 3 godziny, no to mając godzinę przyjazdu, bardzo łatwo obliczyć godzinę startu. 17:31 minus 3 godziny to jest 14:31. Ale jechał 2 minuty krócej niż 3 godziny, czyli musiał wystartować 2 minuty później niż 14:31, czyli 14:33. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie D.